Młodzież i absolwenci Skarżyskiego Gimnazjum nr. 2 przygotowali koncert poświęcony 34. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego. Widowisko odbywało się pod hasłem Zapal światło wolności. Młodzież wykonała m.in. utwory Jacka Kaczmarskiego, grup Sztywny Pal Azji i Chłopcy z Placu Broni, Krystyny Prońko. Młodzi artyści przywołali atmosferę sprzed 34 lat. W spektakl włączyli się także zastępcy prezydenta miasta Krzysztof Myszka i Andrzej Brzeziński, sekretarz miasta Agnieszka Winiarska, przewodniczący Rady Miasta Leszek Golik oraz dyrektor gimnazjum nr 2 Krystyna Błaszczyk, którzy przed kamerą uczniom gimnazjum przywołali swoje wspomnienia związane ze stanem wojennym. Nagrania pokazywane były pomiędzy kolejnymi występami. Usłyszeć mogliśmy m.in. My nie chcemy uciekać stąd, Psalm stojących w kolejce, Kocham wolność, Nie pytaj o Polskę, Mury, Wieża radości, Miejcie nadzieję. Na zakończenie młodzież w symboliczny sposób zapaliła światło wolności. Popatrzmy na fragmenty występów.
Krzyczymy w szale wściekłości i pokory, stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych, a my nie chcemy uciekać stąd. Krzyczymy w szale wściekłości i pokory, stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych, stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych, stanął psychicznie i nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych, stanął psychicznie i nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych, stanął w ogniu nasz wielki dom. Dom dla psychicznie i nerwowo chorych, a my nie chcemy uciekać stąd.
Tak niewiele żądam, tak Niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę. Tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolność. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę rzucić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności.
Dałeś mi, Panie, zbroję, na mnie układasz ją.
Wielu pogięta dłonia, wielu czcionach krwią. Wykutej na giganta potykam się co krok, bo jak sumienia szantaż uciska lewy bok. Lecz choć zaginął hełm i miecz, dla ciała żadna w niej ostoja, to przecież w końcu ważna rzecz. Zbroja. Magicznych na niej rytów dziś nie odczyta nikt, ale wykuta z mitów i wieczna jest jak mit. Do ciała mi przywarła, przeszkadza żyć i spać, a tłum się cieszy z karła, co chce giganta grać. Lecz choć zaginął hełm i miecz, dla ciała żadna w niej ostoja, to przecież w końcu ważna rzecz. Zbroja. A taka w niej powaga, tak o zaschniętej krwi, że czuję, jak wymaga i każe rosnąć mi. Być może nadaremnie, lecz stanę jej za stóp. Zdejmij ją, Panie, ze mnie, jeśli umrę podczas snów. Bo choć zaginął hełm i miecz, dla ciała żadna w niej ostoja, to przecież życia warta rzecz. Zbroja. Wrzasnęli hasło wojna! Zbudzili chłopcy mrok. Zgwałcona noc spokojna ogląda pierwszy mor. Goreją świeże rany, hańbiona Tobie twarz, lecz nam do obrony dany pamięci pancerz nasz. Bo choć za ciosem pada cios, a wróg posiłki śle w konwojach, nas przed upadkiem chroni wciąż. Zbroja, zbroja, zbroja.
To nie karnawał, a tańczyć chcę i będę tańczył z nią po dzień. To nie zabawa, a bawię się bezsenne noce, bezsenne nie. To nie kochanka, ale sypiam z nią, choć śmieją ze mnie się i drwią, taka zmęczona, pijana wciąż, dlatego mnie nie pytaj więcej mnie. Nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, dlaczego jestem z nią, nie pytaj mnie, dlaczego z inną, nie, nie pytaj, dlaczego ciągle chcę zasypiać w niej i budzić się. Te brudne dworce, gdzie spotykam ją, te tłumy, które cicho klną, ten pijak, który rzuca coś przez sen, że póki my żyjemy, ona żyje też. Nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, dlaczego jestem z nią, nie pytaj mnie, W inną nie, nie pytaj. Czego ciągle chcę zasypiać w niej i budzić się. Nie pytaj mnie, co ciągle widzę w niej. Nie pytaj mnie, czego w innej nie, nie pytaj. Czego ciągle chcę zasypiać w niej i budzić się. Nie pytaj, nie pytaj o Polskę.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, deszcz na wskroś serc i głów. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał oklask ich miał. I ciążył łańcuch, zwlekał świt. On wciąż śpiewał i grał.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas i z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwalali pomniki i rwali bruk. Ten z nami, ten przeciw nam! Kto sam, ten nasz najgorszy wróg. A śpiewak także był sam. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk. A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Patrzy na równy tłumów marsz, milczy wsłuchany w kroków huk. A mury rosną, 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 łańcuch kołysze się u nóg.
Mieszkam w wysokiej wieży otoczonej fosą. Mam parasol, który chroni mnie przed nocą. Oddycham głęboko, stawiam piedestał. Jutro będę duży, dzisiaj jestem Stawiam świat na głowie do góry nogami, na odwrót i wspak bawię się słowami. Na białym, czarnym kreślę jakieś plamy. Jutro będę duży, dzisiaj jestem mały. Mieszkam w wysokiej wieży, ona mnie obroni. Nie walczę już z nikim, nie walczę już o nic. Palą się na stosie moje ideały. Jutro będę duży, dzisiaj jestem mały. Stawiam świat na głowie do góry nogami, na odwrót i wspak bawię się słowami. Na białym, czarnym kreślę jakieś plamy. Jutro będę duży, dzisiaj jestem mały. Stawiam świat na głowie do góry nogami, na odwrót i wspak bawię się słowami. Na białym, czarnym kreślę jakieś plamy. Jutro będę duży, dzisiaj jestem mały.
Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały, wątły kwiat umiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie Podniesioną głową nie da się zepchnąć swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Przestajmy własną pieścić się boleścią, przestajmy ciągłym lamentem się koić. Kochać i w skargach, nie krzeczą, nie wieszczą, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochać i w skargach, nie krzeczą, nie wieszczą, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestajmy czcić świętości swoje i przekazywać ideałów czystość. Do nas należy dać im mocy zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im mocy zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Miejcie nadzieję, nie tę lichą, marną, co rdzeń spróchniały wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Za czym kolejka ta stoi?
Po szarość, po szarość, po szarość.
Na co w kolejce tej czekasz?
Na starość, na starość, na starość.
Co kupisz, gdy dojdziesz?
Zmęczenie, zmęczenie, zmęczenie.
Co przyniesiesz do domu?
Kamienne zwątpienie, zwątpienie. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie pchną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie pchną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc.
Za czym kolejka ta stoi?
Po szarość, po szarość, po szarość.
Na co w kolejce tej czekasz?
Na starość, na starość, na starość.
Co kupisz, gdy dojdziesz?
Zmęczenie, zmęczenie.
Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie pchną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie pchną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj, kiedyś te kamienie pchną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc.
Przedstawienie przygotowały Grażyna Gładyś, Anna Karlikowska-Mańko i Małgorzata Skuza przy pomocy Anny Chojnackiej. Na scenie zaprezentowali się Maja Skórska, Żaneta Okła, Małgorzata Sawina, Tomasz Skorupa, Aleksandra Bilska, Dawid Chmielewski, Patrycja Ocias, Kacper Palkowski, Krystian Szczygieł, Natalia Depo, Aleks Gagaun, Kacper Skuza. Całość poprowadzili Zuzanna Dąbrowska i Karol Szapsza.